Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man.
Witam wszystkich y, nieserdecznie z trasy. Dlaczego nieserdecznie? Z jakiej trasy? Zatrzymałem się na moment, gdyż myślę, że trzeba pewne rzeczy sobie wyjaśnić. Otóż, u kogokolwiek się zatrzymuję, u kogokolwiek jadę, z małymi wyjątkami, okazuje się, że wszyscy są umoczeni w satanizmie. Wszyscy prawie. Po prostu jakaś masakra. Z tych moich znajomych pięć sześć osób nie jest umoczonych. Co wy sobie wyobrażacie, że to będzie dalej trwało? Że będziecie sobie przedłużać życie kosztem mordowania dzieci? Obdzierania ze skóry? Wy się kurwa poszaleli? Wszyscy? Myślą, że mnie złapią do psychiatryka wsadzą i będzie sprawa załatwiona. Ja pierdolę! Ludzie, pojebało was wszystkich. Wiecie, ile, ile z was to się to odsieje? Pokazuje mi w tej chwili dziewięćdziesiąt osiem procent prawie zostanie odsiany z was. Jeżeli macie taki sposób myślenia, że Podleckiego załatwi i będzie wszystko okej. Bo Podlecki się odważył mówić, jak jest prawda. Kurwa, pojebało was wszystkich, kompletnie.